Jeden Happy Meal. Happy Meal? Jest nowa zabawka, miś Algida. <laughs> Dobrze, proszę. Dziękuję. Do widzenia. Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę szczepionkę. Jaką? Nie wiem, nie wiedziałam, od której godziny czynny jest McDonald's. Nie dostaniesz. A dobra, weź sobie sama. Dziękuję. Następny. Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę, ja bym poprosiła, chyba bym poprosiła. Tak, już wiem. Marchewki. Marchewki? Aha. Zestaw marchewkowy, tak. Proszę, dziękuję, smacznego, dziękuję. Następny. Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałam tylko powiedzieć, czy jest zestaw kukurydziany? Tak, tylko trzeba na niego długo czekać. To czekaj, to czekaj, czekaj. Po pierwsze. Już jestem. Zestaw kukurydziany, czy go mamy? Zestaw kukurydziany. O, jest, proszę. Dziękuję. Dziękuję. Do widzenia, do widzenia. Ale bałagan się narobili człowiek. Po jednym zestawie. Dzień dobry. Poproszę ja zestaw Happy Meal jabłkowy. Proszę, dziękuję, do widzenia. Tak szybko? Bo my się spieszymy, aha. Dzień dobry. Guten Tag. Guten Tag. My English. Ja jestem po polsku. Ja mówię po polsku, a wy po angielsku? Yes, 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 of course. Me is my water. Yes, yes, of course. Please. Thank you. Goodbye, goodbye.
Dzień dobry! Dzień dobry. Co tak? My poprosimy... Ja poproszę tak. I, my poprosimy zestaw, zestaw wiaderkowy. Proszę, dziękuję. A zapłata? Au! Dobrze, proszę, dziękuję, do widzenia. Ale upadek. I ostatni. I zamykamy McDonald's. Dzień dobry, dzień dobry. Czy jest sok? Tak. To my poprosimy soczek, bo nam się gardło już, mówię, nam gardło bić. Au! Ale zaczekajcie chwilę. Proszę. Tu na dole. I już koniec. Dziękujemy, proszę zapłata. Dziękujemy, do widzenia.